Cześć moi drodzy, z tej strony trener Do Celu z Pasją. W dzisiejszym odcinku przedstawię Wam znakomite ćwiczenie na mięśnie brzucha. Głębokie, proste, skośne, ogólnie na cały tułów. I tym ćwiczeniem będzie TRX Ab Rollout. Zapraszam do oglądania. Moi kochani widzowie, TRX Ab Rollout jest to znakomite, efektywne, bardzo, bardzo skuteczne ćwiczenie na mięśnie brzucha, zarówno te głębokie, poprzeczne, jak i proste oraz oczywiście skośne. Ogólnie zadbamy tu o ten cały core, czyli tułów. Core stability z angielskiego. Ćwiczenie jest trudne, nie jest to ruch dla osób początkujących, którym polecam najpierw zwykłe planki, zwykłe podpory, ewentualnie dodanie po jakimś czasie piłki. Jeżeli jednak chcecie wykonać te słynne kółko, kółeczko, którym wyjeżdżacie do przodu, mocno napinając mięśnie brzucha, to ćwiczeniem pomiędzy piłką a właśnie tym kółkiem będzie wykonanie tych wyjazdów, tych wypchnięć tułowia do przodu przy pomocy lin TRX. Naprawdę serdecznie polecam. No dobra, i nie przedłużając, w skrócie, żeby utrudnić sobie to ćwiczenie, powinniśmy liny tutaj ustawić dość nisko. Jeżeli ćwiczenie chcemy, aby na początku oczywiście było łatwiejsze, liny możemy unieść wyżej. Także to ćwiczenie zamiast w klęku możemy wykonać po prostu stojąc. To my decydujemy o tym, jak bardzo wypchniemy tułów do przodu za pomocą bioder i jak utrudnimy sobie po prostu to ćwiczenie. Polecam pod kolana w wersji klęczącej podłożyć sobie właśnie taką specjalną podkładkę, gąbeczkę, ewentualnie podwójnie zwiniętą matę. Co robimy? Klękamy na tej poduszce, będzie nam tutaj wygodnie. Chwytamy sobie liny, zobaczcie, dłonie tutaj zaciskamy o specjalne uchwyty tych oto że lin TRX. I teraz tak, naszym zadaniem jest, możemy sobie tutaj przełożyć głowę przez liny, złączyć stopy, wtedy bardziej jesteśmy w stanie kontrolować tu nasz tułów. I co robimy? Za pomocą pochylania się tułowia, opadania w jakiś sposób bioder do przodu, wysuwamy ręce również przed siebie, mocno kontrolując ustawienie tułowia.
Plecy są proste, brzuch napięty, a największa praca odbywa się w fazie ekscentrycznej, czyli w fazie rozciągnięcia, tak? W fazie, kiedy będziemy wychodzić tu ciężarem do przodu. Ściśnięte pośladki i uwaga, wysuwamy tułów i ramiona do przodu, pochylając swój tułów, zobaczcie, przytrzymujemy ruch na chwilę i bach, do góry unosimy tułów. Tutaj oczywiście te napięcie jest mniejsze. Największe będzie, kiedy będziemy na dole pochylać się z czuciem swojego oczywiście ciężaru ciała. Także 2-3 sekundy do dołu idziemy tak, żeby ramiona mniej więcej znalazły się na przedłużeniu naszego tułowia i bach, do góry wychodzimy swoim ciałem. W trakcie ćwiczenia, co ważne, łokcie nie są przeprostowane. Uważamy na swoje barki, możemy dokonać tej delikatnej takiej rotacji i rozszerzyć nasze ramiona troszkę szerzej niż barki, żeby po prostu czuć się bezpiecznie. 2-3 sekundy schodzimy do dołu, możemy zatrzymać ruch izometrycznie, przytrzymać mocno brzuch i wejście do góry. Stopy ściśnięte, pośladki napięte, brzuch cały czas mocno jest wypełniony powietrzem, bo warto zaznaczyć, że odpowiednia kontrola tułowia zachodzi wtedy, kiedy również odpowiednio oddychamy. Także 2-3 sekundy do dołu schodzimy, zatrzymanie ruchu, przytrzymanie tułowia, bach! Możecie czuć takie drgawki, trzęsący się tułów na dole, to jest po prostu napięcie mięśni brzucha. Żeby były napięte, muszą być wypełnione powietrzem. Także wciągamy powietrze do przepony, wdech jest tutaj, schodzimy na pełnym powietrza brzuchu. Przepona wypełniona jest tlenem i bach! Wypięcie tutaj, dopięcie z wydechem. Oczywiście 3 serie po 12 powtórzeń i uwaga, tu nie pracuje tylko brzuch, tu pracują mięśnie najszersze, pracują wasze barki, klatka piersiowa, tricepsy, które są mocno napięte, ponieważ wykonujemy tutaj po części rozciągnięcie ramion i wyprost właśnie dzięki mięśniom trójgłowym ramienia, które muszą być napięte. I teraz ciekawostka, osoby, które no nie są w stanie aż tak mocno wypchnąć się do przodu z tym ciałem przy pomocy lin, po prostu skracajcie ruch, tak? Czyli na początku możecie sobie robić, zobaczcie, trzymacie tułów, zobaczcie, ramiona są jakby w połowie tutaj Zatrzymane, nie na maksa, tylko w połowie. Utrzymujecie, wracacie. Także tak możecie sobie powoli progresować poprzez z każdym treningiem wypchnięcie tych ramion coraz dalej. Oczywiście nie od razu na maksa, tylko niech będzie ten centymetr po centymetrze. Naprawdę fajne ćwiczenie. Wychodzimy, wzmacniamy cały core tułów i bach, dopięcie. Wychodzimy ciałem, wzmacniamy swój tułów i bach! Dopięcie. Zatrzymanie ruchu na dole, skurcz izometryczny brzucha. Uważamy, żeby nie pogłębić tutaj lordozy kręgosłupa i powrót, tak? Najważniejsza praca jest tutaj, faza ekscentryczna, rozciągnięcie. Tutaj ta praca jest mniejsza. Oczywiście, jeżeli liny będą jeszcze niżej, prawie na samej podłodze, to to ćwiczenie stanie się jeszcze trudniejsze. Czy wykonamy to w pozycji stojącej, czy właśnie na klęcząco, to już sobie dobierzecie do swoich możliwości, a ja przychodzę jakby płynnie do tego, co powinno być waszym celem w przyszłości. Kółeczko, tak? Czyli zobaczcie, jeżeli już na linach będzie łatwiej, to wy w końcu wykonacie te ulubione kółko. Materiał o nim już nagrałem oczywiście, jest na kanale, więc możecie sobie zaglądać. Wpisując kółeczko ab wheel na brzuch i teraz tak, zobaczcie. I tym właśnie skończy się progres, że wy wykonacie i bach! W końcu ćwiczenie z kółkiem, tak? Mocno wchodzicie, napinacie tutaj brzuch i bach! No ale dobra, mówisz o kółku, a niektórzy nie radzą sobie nawet z piłką. Więc wstępem waszym do tego ćwiczenia, czy w pozycji klęczącej, mogą być tak zwane po prostu, zobaczcie, wypchnięcia piłki, tak? Czy też po prostu na wyprostowanych nogach tak zwane planki z piłką i wypchnięcia tej piłki do przodu, o czym materiał również jest już nagrany. Dobra, bo ja się tutaj zamęczę, odkładamy piłeczkę i przechodzę płynnie do błędów, jakich powinniśmy unikać. Przede wszystkim brak kontroli tułowia, brak napięcia brzucha i takie <laughs> jestem sflaczały ślimak, latam. Za duża pomoc ramion, bo to ćwiczenie stanie się ruchem na tricepsy, gdzie bardziej zginamy w trakcie łokcie. No i najgorsze, co można zrobić, to pogłębienie lordozy kręgosłupa, przeprost w plecach i takie, zobaczcie, taką dziurę robicie w odcinku lędźwiowym, opadają wam biodra, nie macie ściśniętych pośladków i takie, o zobaczcie, to jest błąd. Tak nie robimy.
Oczywiście rozjeżdżające się ramiona to również raczej będzie tutaj niezbyt dobry pomysł, bo to ćwiczenie ma być w tym momencie nie jako rozpiętka traktowane, tylko jako ćwiczenie na brzuch. Za szybkie ruchy bez kontroli tułowia również nie będą najlepszym pomysłem. Dajcie znać, co sądzicie o tym ćwiczeniu, czy wykonujecie to w wersji naklęcząco, czy na stojąco, gdzie fajnie możecie zadbać również o klatkę piersiową, o mięśnie najszersze grzbietu, plecy, o ramiona, tricepsy, no ale przede wszystkim o mocne mięśnie brzucha, stabilizujące nasz kręgosłup, ponieważ jest to ich najważniejsza funkcja. I pamiętajcie, od mobilności danej osoby zależy, czy wy też sobie dacie radę w taki sposób, czy lekko jednak tu zatrzymacie ruch. Zobaczymy, na ile wasze barki dają radę. Nie róbcie nic na siłę, przeciwdziałajcie kontuzjom, także jeżeli nie jesteście gotowi jeszcze na ten ruch, to oczywiście zacznijcie zwykłe planki wykonywać, ewentualnie dodajcie sobie piłkę. Dziękuję za uwagę. Wpadajcie na grupę Do Celu z Pasją Team na Facebooku, na mojego TikToka Trener Do Celu z Pasją, na mój Instagram, Facebook i na wszystko, co się da. Tak? Dziękuję za uwagę. Do Celu z Pasją. Cześć!